Teraz ostrożnie idziemy. W tą stronę? Chyba w tą. Tak, raczej w tą. O! Teraz z tym będzie zabawa. A i musimy zdążyć, bo te deski się zapadają. O, okej, udało się. Beczki. Sprawdzimy, może coś nie będzie, ale wątpię. O! Doładujemy sobie trochę życia i lecimy dalej. Fajny krzak jakiś. I znowu pyk, pyk. I ściana rozwalona. No. To lecimy. Hm, ledwo co. Ło! Ło! Ale wpadka. Ej, to tylko ciekawe gdzie dalej. I hop. Złapie się, złapał się. W porządku. Hm, nieźle ich ściągło. No leżeć. O, w porządku. Teraz znów zabawa z tymi stalagmitami, czy tam stalaktytami. Nie wiem, jak to tam się odróżnia. I znów deski. Okej, a teraz znów chyba... No to tak. I hop. Heh, tak chodzimy po tym gzymsie. Nie wiem, czy to spada w ogóle, czy nie, ale wolę nie ryzykować. Bo podczas skoczenia, jak skoczymy, to wtedy dopiero zlatuje, ale wcześniej nie wiem, czy spadnie, czy nie. Chyba raczej spadnie. Nie wiem, nie próbowałem. O! W porządku. Mamy naszy, naszego save'a.
Zapiszemy. O, no nieźle, pięćdziesiąt siedem procent gry.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
No, w porządku. A teraz gdzie? Tu bodajże. Tak. O, tam nam się piasek świeci. Do zebrania. I hop. Jesteśmy teraz bezpośrednio, bezpośrednio nad wodą, to nie wiem, czy nam by coś się stało, jakbyśmy spadli, czy nie, no ale lepiej nie ryzykować. <laughs> Łaźnie podmiejskie. Można tak powiedzieć. I zbieramy piasek. Nie wiem, czy tutaj się zapada, czy nie. No raczej się zapada. O, jednak nie. Zobaczymy, jak będzie dalej. A, nie toperze. No. Okej. Dobra, i teraz chyba było na dół. Nie, a może jednak nie. Do góry? Chyba też nie, zobaczę. Teraz tu bodajże. O, znów nie toperze. Dziabny ze sztylety, zobaczymy, czy coś w ogóle. A chyba nic nie będzie. A, zechciało mi się zabawy z tym sztyletem. No.
I lecimy dalej. Huh. A teraz co? Chyba dalej po ścianie. Tak. I drabiną w dół. Teraz, jeżeli dobrze pamiętam, to będzie ze zbiornikiem wodnym. Mhm. Zbiornik wodny. No to dobra, lecimy. I teraz na linę. I wizja. Hop. Hm. Z tą maszyną będzie nieźle.
Gotowe. Następnym razem zacznę opowiadać od tego miejsca.
Dobra, teraz wchodzimy na te gzymsy, czy jak to tam to się nazywa? Tak, gzyms, bo to... To raczej gzyms. Chyba tutaj niżej, tak. I hop. Ciekawe gdzie dalej. Chyba tędy. O. Nasi dobrzy znajomi.
Hmm. Chciałem wskoczyć po tamten piasek, tylko zbytnio nie pamiętam, jak to było. Ale to chyba później. To raczej później. Teraz dostaniemy się do tej pułapki, którą widzieliśmy na wizji. To znaczy w wizji. Którą widzieliśmy w wizji. Na linę. Tutaj musimy zwinnie niczym Tarzan. Może nam się to nie udać, ale... No i hop. No, udało się na szczęście. Jesteśmy w takim pomieszczeniu. Nie pamiętam, a tu chyba gdzieś... Nie, nie pamiętam. Tu gdzieś yy, powinno być źródło z wodą albo coś gdzieś dalej. Teraz musimy wskoczyć na ten gzyms. Okej. Okay. O! Ta pułapka z tymi nożami. No nie toperze. Odleciały. No i się to wygląda. Mam nadzieję, że trafię tutaj. Ło! Dziebnęło raz, ale udało się. Jakoś przeżyliśmy. Dobra, teraz tą skrzynkę trzeba zepchać. Okej. No. Można było się domyślić, że będą tu nietoperze. Nie wiem, do czego w ogóle mogła służyć ta pułapka, która tu się znajduje. Może jako pułapka, może jako jakaś maszyna do rozdrabniania czegoś, nie wiem.
Okej.